Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Na wszystko, co najlepsze, zasługiwanie na dobro, zasługiwanie na to, żeby mieć obfitość w życiu. I jeżeli ja czuję, że nie zasługuję, że nie jestem dość dobra, że to mi tam, wiesz, tu jest nie tak, tu jest nie tak, to takie mam zarzuty, zarzuty do siebie i takie mam zarzuty do siebie, to to będzie wpływało zarówno na moją relację z pieniędzmi, no bo nie zasługuję, żeby mieć aż tak dobrze. I to będzie też, wiesz, Gabi Bernstein, moja nauczycielka nowoczesnej duchowości, mówi o e, zdesperowanej dziewczynie na randce. Wiesz, jeżeli ktoś jest taki, bardzo chce, ale jednocześnie nie, nie, to, to nie jest fajna randka po prostu, nie? Więc to będzie dokładnie ta sama energia, która na takiej randce, czy w inicjowaniu, czy, czy budowaniu relacji intymnych, relacji romantycznych, no będzie właśnie powodowało takie, no kurczę, coś nie gra z tą dziewczyną, w ogóle o co jej chodzi? Jest śliczna, jest mądra, wszystko kurwa się zgadza. W ogóle co jest z tą energią nie tak? Wiesz, po prostu fundament jest dokładnie ten sam.
No a w przypadku pieniędzy to też jest, yy, czyli dokładnie w przypadku pieniędzy sprowadza się do tych samych bardzo często blokad i niskiego poczucia własnej wartości.
Nie wiem, czy to słowo nie trzeba będzie wyciąć. <laughs>
Tak podsumowując.
Mhm.
No dobra, to wróćmy do naszego y, wątku głównego, czyli powiedziałaś, że to nie jest tak, że musimy wszystko odblokować i wtedy zaczynamy sobie planować i, i jesteśmy gotowi na, na manifestowanie obfitości pienie, pie, pieniężnej. Tylko to, zakładam, dzieje się cały czas, bo ja w ogóle też wierzę w to, że my cały czas coś manifestujemy. Mniej lub bardziej nam się to podoba, no bo te nasze przekonania definiują to, co, co otrzymamy, bo otrzymujemy wszystko w ramach tej bajki, w której sobie żyjemy.
Tak, to prawda.
Czyli jakby w trakcie, kiedy sobie to odblokowujemy, to my już możemy mm, stawiać sobie cele finansowe. Jak to, jak to działa? Jak do tego podejść?
Wiesz co, na pewno jest tak, jak mówisz, że cały czas manifestujemy. Cały czas yy, to, co nam się przydarza, oczywiście nie w stu procentach, bo wchodzi też wolna wola osób trzecich i oni pewne rzeczy robią, tak, w naszej
Tak, ale o tym